Księgowanie kosztów w TAXEON. Dowód wewnętrzny. Odsetki od kredytu, opłaty związane z prowadzeniem rachunku bankowego, druk delegacji, koszty związane z zatrudnieniem pracownika, jak je zaksięgować? W tym filmie pokażę Ci, jak to zrobić w TAXEON. Przechodzimy do sekcji koszty i widzimy trzy dostępne opcje. Polecenie koszt. Księgujemy nim wszystkie zakupy, na które otrzymaliśmy fakturę, rachunek, umowę kupna-sprzedaży. Polecenie koszt pojazdu. Wprowadzamy w nim wszystkie wydatki związane z pojazdem wykorzystywanym w naszej działalności. Polecenie dowód wewnętrzny. Księgujemy nim wydatki poniesione w działalności, które nie zostały udokumentowane fakturą czy rachunkiem, to jest opłaty członkowskie, polisy zawodowe, koszty związane z zatrudnieniem pracownika, koszty wprowadzane na podstawie druku delegacji, różnice kursowe czy opłaty bankowe. W tym filmie zaksięgujemy koszt poleceniem dowód wewnętrzny. Koszt pojazdu oraz księgowanie kosztów udokumentowanych fakturą rachunkiem omówiliśmy w innych filmach dostępnych na naszym kanale. Linki zamieszczam w opisach. Przechodzimy do księgowania wydatku, jakim są opłaty za korzystanie z rachunku w banku. Wybieramy polecenie dowód wewnętrzny. Zaczynamy od wprowadzania numeru NIP naszego kontrahenta. Klikamy Pobierz dane z GUS i w ten sposób TAXEON wczyta dane z bazy danych GUS. Pozostaje nam jedynie zweryfikować ich poprawność. Uwaga! Jeżeli danych kontrahenta nie ma w bazie GUS, należy je wprowadzić do programu ręcznie. Program zapamięta je i podczas wprowadzania kolejny raz danych kontrahenta podpowie je. Jeżeli jest to wydatek wprowadzany np. na podstawie druku delegacji i nie mamy danych kontrahenta, w przypadku tego rodzaju dokumentu nie wprowadzamy danych kontrahenta, możemy pozostawić te pola puste. Program pozwoli na dodanie takiego wpisu. W polu numer program podpowie kolejny numer dla tego rodzaju dokumentów lub możemy wpisać swoją serię numeracji. Data zdarzenia gospodarczego decyduje o tym, w którym miesiącu koszt weźmie udział w rozliczeniach, czyli zostanie zaksięgowany w KPIR. Data wystawienia. Data z dokumentu zakupu. Data wpływu. Data, kiedy otrzymaliśmy fakturę. W sekcji Zapisy do księgi wybieramy kolumnę księgi. W programie koszt możesz zaksięgować w kolumnie 10 KPIR zakup towarów handlowych i materiałów według cen zakupu. Kolumnie 11 KPIR koszty uboczne zakupu. Kolumnie 12 KPIR wynagrodzenia w gotówce i w naturze. Kolumnie 13 KPIR pozostałe wydatki. W opisie do filmu zamieszczamy link do pliku PDF, w którym wskazaliśmy, jakie koszty należy zaksięgować w poszczególnych kolumnach.
W naszym przypadku księgujemy opłaty za konto w banku, więc wybieramy kolumnę 13. Wprowadzamy kwotę kosztów. Tego rodzaju wydatek księgowany jest tylko w KPIR, czyli całą kwotę wprowadzamy do KPIR. Kolejnym krokiem jest wprowadzenie opisu zdarzenia gospodarczego. Opis zdarzenia gospodarczego powinien oddawać istotę transakcji. Nie musi być on dokładnie taki jak na fakturze. Musi on jednoznacznie wskazywać na to, czego dotyczy zakup. Na potrzeby tego filmu wprowadzamy opis opłaty bankowe za czerwiec 2020. Jeżeli jesteśmy płatnikiem VAT, odznaczamy opcję Rejestruj VAT. Dodatkowo możemy opisać dowód wewnętrzny w polu Opis dowodu wewnętrznego. Możemy tam zamieścić dodatkowe informacje, które dokładniej określą np. sposób wyliczeń, na podstawie jakiego dokumentu, z jakiego okresu dokonujemy księgowania. Jeżeli wpis obejmuje rejestr zakupu VAT, oznaczamy procedury oraz rodzaj dokumentu, czyli dane, które wykazywane są w pliku JPK V7. Jeżeli nasze transakcje nie są objęte obowiązkiem szczególnego ich oznaczenia, pozostawiamy te pola puste. Aby móc oznaczyć procedury w Twojej działalności i wykazać je w pliku JPK V7, skonfiguruj ustawienia konta. Link do filmu pokazującego, jak to zrobić, zamieszczam w opisie. I gotowe. Zapisujemy wprowadzony dokument poleceniem zapisz. Dziękuję za uwagę.